Zapytam trochę o Top Model, bo to teraz ponoć bardzo medialny temat jest. Co się stało w basenie?
W czym? W basenie.
W basenie.
Wiesz co, kurczę, no przypał. Ja myślałam, że ja wszystko zrobię w tym programie.
No ale na Wake'u było okej, no.
Wiem, w ogóle ogólnie ja byłam w szoku, bo dla mnie woda nie jest straszną sytuacją.
No dziewczyna z Mazur.
Z Mazur, dokładnie, córka rybaka. Wiesz co, ja mam klaustrofobię. Przez mojego brata, który zamykał mnie w tapczanie. Dla jaj. To było takie mega super śmieszne. I od tamtej pory mam klaustrofobię. I w tym momencie, kiedy weszłam do tego basenu, miałam taki obciążnik na talii, który jakby utrzymywał mnie na dnie. I przez to dostałam takiej schizy, że nie mogę w każdej sytuacji o własnych siłach się wydobyć na powierzchnię. Tego wszystkiego było dużo. Był ten fotograf, któremu muszę pozować, muszę pilnować tej kreacji i to się stało dla mnie tak przerażające, że zaczęłam się dusić. W momencie, co otwierałam oczy pod wodą, wlewała mi się woda do nosa. I co, próbowałam chyba z 20 razy, żeby mi to wyszło, no ale niestety.
Zdarza się i tak, modeling to nie są rurki z kremem.
Ale wiesz co, fajnie, bo to też pokazało, że ja nie jestem jakąś maszyną, jestem zwykłym człowiekiem, który też ma swoje słabości i po prostu akurat taka sytuacja mnie spotkała, że pokazałam właśnie tą swoją słabość. No trudno, no, nie we wszystkim można być najlepszym, ja też nie mam aż takich ambicji, że muszę być naj, naj, najlepsza non-stop, więc spoko, mam z tym chill.